Królowa Kamila założyła czyjąś ślubną tiarę na królewskie wydarzenie i nie wszyscy są pod wrażeniem. Zacznijmy od tego, że królowa ma prawo użytkowania i noszenia ogromnej ilości różnego rodzaju klejnotów i ozdób, w tym także tego. To jest Greville Emerald Kokosznik Tiara. Kokosznik to jest taki rosyjski model tiary w kształcie płaskim, takim właśnie, tylko to jest biżuteryjny format, Emerald, bo jest szmaragdowa i jest to dwudziestowieczna tiara, nie jest bardzo stara, ma mniej niż sto lat, ale dlaczego mówię, że ślubna i jakiejś księżniczki? Dlatego, że w ogóle przez bardzo długo ona była niewidziana i sobie leżała w skarbcu królowej Elżbiety pierwszej, dopóki w roku dwa tysiące osiemnastym nie wylądowała na głowie księżniczki Eugenie, która w tej tiarze wzięła ślub i zrobiła bardzo dobre wrażenie. To znaczy po prostu uznano, że ona w tej tiarze wygląda ładnie. Tiara, jak wiele różnych innych rodzajów biżuterii czy też dekoracji, nie wszystkim pasuje tak samo. Dodatkowo też ludzie mają różne rozmiary głów. Czasami, żeby tiarę wystylizować, trzeba do niej dołożyć jeszcze taką jakby bazę, co też miało miejsce w przypadku królowej. Ta tiara tak lewituje, nie wiem, z półtora centymetra nad jej głową i wielu krytyków uznało, że nie wygląda najlepiej, bądź też, że nie powinna tej tiary nosić, dlatego że ona jest, że tak powiem, już zajęta przez Eugenie, chociaż własnością Eugenie nigdy nie była. Jak myślicie, czy to wypada założyć czyjąś ślubną tiarę, nawet jeżeli ma się do tego prawo? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. To nie jest jedyna drama, jeżeli chodzi o tę tiarę, ponieważ Eugenie brała ślub w roku dwa tysiące osiemnastym, kilka miesięcy po Meghanmarkle, a kiedy Meghan brała ślub, to chodziły plotki, że nie dostała tej tiary, którą chciała i tą tiarą miała być właśnie Greville Emerald Kokosznik Tiara. To, co ona ma na głowie, to jest Queen Mary's Diamond Bandeau Tiara. Też wyglądała bardzo ładnie i to jest tylko i wyłącznie plotka, ale no w sumie nie dziwię się, jeżeli o tę tiarę miałby być konflikt, bo według mnie jest szczególnie ładna i ciekawa z tym zielonym kolorem.